Hejka dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was z nowościami kosmetycznymi. Troszkę tego jest, bo dawno Wam takiego filmiku nie nagrywałam, więc już nie przedłużam i lecimy. Część rzeczy przetestowałam, część nie, więc Wam będę opowiadała. I pierwsze co to kupiłam sobie sporo produktów do ust i pokażę Wam pierwszy, którego fenomenu nie do końca rozumiem. To jest ten olejek do ust marki Yorkaya. Na niego jest mega hype, ciężko go dostać, ja go akurat dorwałam w promocji. Jakby on sam w sobie wygląda super na ustach, bo faktycznie daje taki efekt pełnych, mokrych ust. Natomiast on moje usta strasznie obsusza, więc nie wiem, dajcie znać, czy też macie z nim taki problem. Bo ja dosłownie jak go nałożę, to po chwili, nawet jak miałam jakieś delikatne skórki na ustach, to te skórki stają się takie turbo, wiecie, twarde, drapiące. No ogólnie wygląda fajnie, ale totalnie przywitaj miękkość z uśmiechem. No on moje usta robi turbo twarde i kompletnie nienawilżone, więc no nie wiem, dajcie znać, jakie wy macie w ogóle z tym produktem doświadczenia, bo na pewno któryś z Was go ma, bo jest na niego hype. I gdzieś chyba w okolicach Black Friday, więc ja Wam naprawdę od dawna nie nagrywałam nowości kosmetycznych, kupiłam kilka produktów do ust z Kiko. To są te takie turbo, wiecie, popularne teraz błyszczyki z Kiko. Ja mam ten w numerze 19 i on jest przepiękny, bardzo go lubię. To jest taki nudziak, ale jest naprawdę piękny i on ma takie mikro, mikro drobinki. Ja Wam go na Instagramie postaram się pokazać lepiej. To jest 19. I drugi, który właśnie gdzieś widziałam u kogoś na Instagramie i wyglądał super, natomiast na moich ustach on się wydaje taki tani. To jest numer 05 i to jest róż z takimi drobinkami, ale to jest chłodny róż z chłodnymi drobinkami i to wygląda jak taka tania perła z PRL-u mniej więcej. Więc na razie tym błyszczykiem nie jestem <laughs> jakoś zachwycona. Znaczy tym odcieniem, bo same błyszczyki są super, ale ten odcień, no nie wiem, jakoś może po prostu muszę spróbować na jakąś ciemniejszą pomadkę, nie wiem. Jak macie tą 05, to dajcie znać, na co wy go nakładacie, żeby, bo on ma niby ładne te różowe drobinki, ale no nie wiem, jak ja go nałożyłam na usta, to to wyglądało nie za bardzo, nie za fajnie, więc dajcie znać, na co wy go nakładacie, żeby on wyglądał ładnie. I jeszcze kupiłam ten, to jest taki Plumping Lip Volume, o, i to jest Lip Volume w numerze 01 i ja go jeszcze nie używałam, powiem Wam szczerze. On ma troszeczkę miętowy smak i on ma być trochę chyba jak ten Dior mniej więcej, ale on ma taki fajny, mleczny kolor, powiem Wam szczerze. Nie wiem, też dam Wam znać na Instagramie, bo jeszcze go nie używam, ale wygląda bardzo, bardzo ładnie, więc też tutaj jak było Kiko stacjonarnie w Poznaniu, to bardzo lubiłam akurat Kiko. Ich kosmetyki lubię, także myślę, że to też się fajnie sprawdzi. No i na pewno one turbo lepiej nawilżają usta niż to Yorkaya. Oczywiście skład też jest inny, no ale wiecie, kupiłam też ten Maracuja Juicy Lip Plump z Tarte w odcieniu Peach.
Bo ten taki turbo popularny rose coś tam jakoś do mnie nie trafia. I też go jeszcze nie używałam, bo też chcę go Wam po prostu na Instagramie nagrać. Ale on ma właśnie taki delikatniejszy odcień i bardzo dużo tych turbo drobinek. Kurde, pięknie kokosem jak dla mnie pachną, więc taki na wiosnę będzie idealny, ale mówię, to jest na razie w nowościach, nie używałam, chcę Wam na Instagramie po prostu nagrać, tylko czekam, jak będzie takie ładne słońce, żeby Wam te drobinki ładnie pokazać, jak to wygląda. I jeszcze kupiłam taki błyszczyk do ust z Catrice. On jest taki, widzicie, marmurkowy. Też myślę, że będzie bardzo, bardzo fajny, też go jeszcze nie używałam. I on też ma drobiny w swoim składzie, takie ciemno-różowe, rose gold. Myślę, że to będzie super sprawa. Błyszczyki z Catrice i z Essence są naprawdę super. No i Golden Rose to jest ten Miss Beauty, to jest ten Tint Oil. Ja akurat wybrałam ten truskawkowy, bardzo fajna sprawa. On też super wygląda, daje też taki efekt bardzo mokrych ust, no, ładnie nawilża, bardzo go polubiłam, fajnie smakuje, ładnie wygląda, czego chcieć więcej, no i sprawdza się lepiej niż ten Yorkaya. A no wiadomo, skład też jest inny, więc tamten jest bardziej naturalny, natomiast no u mnie on się nie sprawdza. I jeszcze myślę, żeby sobie kupić ten taki, wiecie, turbo teraz popularny błyszczyk z Diora. Chociaż ta kwota za tego <laughs> Diora jest, ale ja lubię produkty do ust Diora, więc zobaczymy. Może z pewnej okazji sobie kupię ten błyszczyk, ale jak widzicie, ostatnio trochę tych błyszczyków też nabyłam. A z klasycznych pomadek kupiłam tą. To jest nowość od L'Oreal. To jest pomadka, która się turbo długo ma utrzymywać i powiem Wam, już jej kilka razy używałam i naprawdę jest bardzo fajna. Ja mam odcień 105. Może ją Wam gdzieś pokażę, jak ona właśnie wygląda na ustach, może też właśnie na Instagramie będzie to łatwiej mi pokazać, szybciej. To jest taki nudziak, dosyć neutralny, chociaż delikatnie może i zahacza o chłodne tony, ale różnie, powiem Wam szczerze, dużo zależy od światła w przypadku tego produktu. Trochę właśnie jest różowy, no ogólnie bardzo ładny jest ten produkt, jeżeli chodzi o usta. Bardzo komfortowo się nosi tą pomadkę, one są turbo drogie normalnie, więc szukajcie ich albo w necie, ja Wam oczywiście linki dam, albo jak są fajne promocje. Ja ją za chyba niecałe 50 zł kupiłam na promocji, więc uważam, że jak najbardziej wtedy spoko. I jest super, naprawdę fajnie, fajnie mi się to sprawdza. Ja ją też tak lubię sobie troszeczkę rozetrzeć na ustach, ona jest taka pudrowa trochę, no świetna, świetna sprawa. Dwie gąbeczki do makijażu. Jedna to jest ta z A. Dużo dobrego o niej słyszałam, więc kupiłam, ale jeszcze nie używałam. I też z Ibry puszek po prostu, wiecie, do pudru. Cudo, to kosztowało grosze. Ja chyba za ten puszek dałam 5 zł. Żałuję, że kupiłam jeden, bo jest genialny, jest mięciutki, pięknie wtłacza. Ja do tej pory używałam pudru pędzlem. Natomiast stwierdziłam, że dobra, zobaczymy, jak pod oczy bardziej ten puszek się będzie sprawdzał. Petarda, więc ja teraz wszystko jadę już puszkiem, jeżeli chodzi o puder i jest genialnie.
I rzeczy do makijażu, a jeszcze Wam do twarzy może pokażę. Też uzupełniłam zapas mojego ulubionego pudru. Zobaczcie go w ulubieńcach roku, albo widziałyście, albo zobaczycie. Ulubiony puder, on mi zastępuje podkład. Ja nie używam podkładów na co dzień i ten puder mi zastępuje podkład i jest genialny. Zawsze jak jest promka, a mi się kończy, to sobie kupuję. I też kupiłam cień, bo właśnie robiłam zamówienie w Kontigo i była jakaś wyprzedaż. Dawno nie kupowałam nic z Glam Shopu i kupiłam cień w odcieniu, czekajcie, jak on się nazywa? Świetlik. I kurczę, myślałam, że będzie, ogólnie fajny jest, tylko on jest, o, nawet widzicie, taki delikatnie chłodny, nawet wpada trochę w zielone złoto czasami. Myślałam, że będzie bardziej beżowy. No na tych zdjęciach ciężko, wiadomo, pokazać te cienie, no ale świeci się turbo, turbo, ale jest to chłodny odcień. Ja wolę zdecydowanie ciepłe odcienie, no ale pięknie się błyszczy. Więc jak lubicie takie, no to jest naprawdę fajny. Na pewno go zużyję, ale myślałam, że będzie troszkę inny ten kolor. I też do oczu 4 tusze. To gdzieś na promocjach, gdzieś coś po prostu. Ten to jest mój must have i po prostu totalnie ulubieniec, czyli L'Oreal Bambi Eye. To do zapasu kupiłam, bo gdzieś była promka. To też kupiłam, bo jestem bardzo ciekawa i chcę to przetestować, ale na razie tego nie używam, a też była super promocja Telescopic Lift. No to dużo było na temat tego tuszu i stwierdziłam, że go sama przetestuję. I kupiłam sobie najpierw ten, w ogóle zanim też kupiłam tamte, Max Factor 2000 kalorii, jakiś nowy i powiem Wam szczerze, że na początku byłam totalnie tym tuszem rozczarowana. Mówię, ja pierdzielę, zero efektu, <laughs> 3-4 warstwy, zero efektu. Natomiast jak on podsechł, ale to podeschnięcie mu zajęło, słuchajcie, prawie miesiąc, więc bardzo długo jak na tusz. I on daje efekt ok, natomiast to jest efekt tuszu Variette z Eveline, a nawet słabszy, Variette daje lepszy efekt. Ja go dorwałam w promocji za 19 zł, więc ok. Natomiast jak miałabym go kupić w pełnej cenie, to absolutnie go nie polecam, bo mówię, Eveline robi lepsze efekty, ten tusz jest praktycznie od razu gotowy i robi taki efekt. Z tym trzeba czekać, aż podeschnie. Teraz jest ok, ale bez szału. I też kupiłam Pupa Vamp, ten czerwony. Ja kiedyś, kiedyś, lata temu polecałam Wam tusz z Pupy, właśnie Vamp. I on był genialny, tylko to była inna edycja niż ta. I na tą ostatnio widziałam gdzieś w internecie dosyć dużo takiego też hype'u i kupiłam. Natomiast ten tusz ma turbo wielką szczoteczkę. Ja nie pamiętam, wydaje mi się, że ten, który ja używałam, ten Vamp, nie był taki. Średnio wygodnie mi się tą szczoteczką maluje i ten tusz bardzo mocno pogrubia, natomiast w ogóle nie wydłuża tych rzęs. I on nawet robi to, czego ja nie lubię, czyli pogrubia Wam i jak malujecie te rzęsy, to on jakby zdejmuje Wam z końcówek tusz, więc Wam skraca sam rzęsy optycznie i później te końcówki trzeba domalowywać. Raczej nie wrócę do tego tuszu. Pogrubia fajnie, ja go mam dzisiaj na rzęsach, ale uważam, że jest to efekt, który ja ze spokojem uzyskuję tym tuszem, który w promocji kupuję za około 3 dyszki. Ten w promocji kosztował chyba 60, normalnie około stówki, więc uważam, że Nie warto. Nie warto i na pewno do niego nie wrócę. I jeszcze oczywiście kończy mi się mój ulubiony Precise Brush Liner z Eveline, więc była promocja, to zakupiłam sobie już zapas. I z Glam Shopu kupiłam właśnie też, a to akurat w DM-ie kupiłam, brązowe iskry i to jest kredka do oczu i jest bardzo fajna właśnie zamiast czarnej, tylko z nią raczej trzeba pracować z pędzelkiem, bo ciężko, ona jest miękka, ja bardzo lubię miękkie kredki i wtedy właśnie z pędzelkiem, żeby sobie ładnie wyciągnąć, ładnie ją sobie zblendować, no super, naprawdę fajna kredka, ale znowu kredki właśnie z Glam Shopu uważam, że są bardzo, bardzo fajne. I jeszcze dwie rzeczy z kolorówki, ja Wam chyba ich nie pokazywałam. Pierwsze to jest kremowy róż do policzków z Fenty w tym kolorze truskawkowym <clears throat> i on się naprawdę super sprawdza. Nie mam go co prawda dzisiaj nałożonego, ale bardzo go lubię, daje ładny kolor, pięknie. On tak w opakowaniu wygląda strasznie <laughs> wręcz, że może to po prostu nie dać rady i wyglądać źle, natomiast na policzkach wygląda pięknie i go bardzo, bardzo lubię. I dwie rzeczy z Paese. Do twarzy na mokro, do konturowania bronzer w numerze 01. Jejku, cudo! Dziewczyny, to jest cudo. Piękny odcień, neutralny. Nie mam go co prawda dzisiaj, ale jak zrobię makijaż, to Wam na pewno dam znać, albo może nagram jakiś makijaż, bo cudo! Najlepszy bronzer kremowy, jaki miałam i genialny. I druga rzecz, to jest coś, po co biegnijcie, bo to jest rozświetlacz też w numerze 01. To jest... W ogóle on pachnie jak mamba malinowa i to jest ten rozświetlacz, który ja mam na policzkach. Co prawda, ja go do filmu dzisiaj nałożyłam więcej. Normalnie nakładam go mniej na co dzień, ale on jest tak piękny. I to, co jest w nim cudowne, to to, że on daje, mimo że nałożycie go więcej, oczywiście wiecie, teraz jest światło, kamera, wy go też widzicie troszeczkę inaczej. Natomiast jak go nakładam na co dzień, to on daje ekstremalnie naturalne wykończenie. Ten policzek się pięknie błyszczy, ale to wygląda turbo naturalnie, przez to, że to jest mokry rozświetlacz. Przy czym on jest mokry, ale jak go nakładacie na twarz, to on się robi taki trochę pudrowy. To się później Wam absolutnie nie klei, on jakby wysycha na puder, pięknie się trzyma cały dzień, nie ma z tym problemu. No obłęd, on wygląda obłędnie, ja to kupiłam w Hebe. Cudo, dziewczyny, to jest w ogóle petarda, przepiękny, przepiękny rozświetlacz. I teraz może pójdziemy w pielęgnację, to pokażę Wam nowości marki Slavia. Tutaj testów za dużo Wam nie powiem. I też dwie jeszcze jedne nowości, więc super, gratuluję, że w ogóle marka się tak rozwija. Też nie używałam, powiem Wam pod koniec miesiąca, jak zacznę używać, hydrofilowy olejek do demakijażu twarzy i oczu i nawilżający żel do mycia twarzy. Uwielbiam olejki, uwielbiam żele do mycia twarzy. Bardzo się cieszę, że Slavia te produkty wypuściła, bo też wiecie, no ja mogę sobie coś innego, nowego potestować od nich. Super, że się w ogóle marka rozwija. I też, no zobaczcie, olejek też wygląda przepięknie. Także to będzie teraz w fazie testów właśnie u mnie.
I z pielęgnacji twarzy z Healthlabs coś nowego, co sobie teraz używam też czasami na noc, czyli krem naprawczy z ceramidami. Wcześniej tego nie miałam. Tu jest cynk, laktoferyna, czyli produkty, które właśnie super się sprawdzą przy cerze mieszanej, tłustej, trądzikowej, problematycznej. Jeżeli stosujecie dużo kwasów, dużo jakichś obsuszających produktów, żeby tą cerę, wiecie, sobie wysuszyć, no to taki krem ceramidowy później na noc, na domknięcie tej pielęgnacji to jest super pomysł, więc ja go sobie teraz wieczorem dosyć często używam i ja używam go na noc, kompletnie nie na dzień. I nowości, nie nowości, po prostu zapas, który uzupełniłam. To jest serum z kwasami, które widzieliście w ulubieńcach roku. Najlepsze serum do wyrównania, jeżeli chodzi o wydzielanie sebum, i emulsja do demakijażu i oczyszczania też w zapasie, bo kocham ten produkt i jest naprawdę cudowny i zawsze u mnie musi być. Właśnie jestem ciekawa, jak teraz się ta Slavia na przykład też sprawdzi. Kupiłam olej tamanu, bo robiłam właśnie zamówienie w tym Kontigo. Też było na promocji olej tamanu. Ma swój zapach, ale jeżeli macie wypryski czy jakieś ranki, cokolwiek, co wymaga podgojenia, no to olej tamanu to jest po prostu must have, dziewczyny, naturalne i sprawdza się super. I kilka rzeczy do włosów, to już kupiłam jakiś czas temu z Yope, takie serum wygładzające do włosów blond i powiem Wam szczerze, mam mieszane uczucia co do tego produktu. Kocham go za zapach, bo zapach tego kosmetyku jest po prostu obłędny. I on jest w ogóle taki, nie wiem czy widzicie, on jest taki szary, bardzo dziwny ma kolor ogólnie. On ma w sobie drobinki brokatu, w ogóle cała ta seria, która wyszła teraz z Yope, ona ma drobinki brokatu, jest też taki spray do włosów z brokatem. Czy wiecie, na włosach tego zbytnio nie widać, ale okej, są. Natomiast właśnie pięknie pachnie, ale nie widzę jakichś wybitnych efektów wygładzenia. No kryształki do włosów u mnie sprawdzają się dużo lepiej niż to. Kupiłam, sprawdziłam, jest to też dużo mniej wydajne, bo ja na moje włosy około 3 pompki tego produktu muszę zużyć, gdzie kryształków używam niecałą pompkę. Więc też wydajność produktu jest zupełnie inna, no ale zapach jest piękny. Natomiast dajcie znać, jak macie. I też z tej marki Neboa, nie wiem jak tą markę się czyta, ale to jest taka marka dosyć popularna teraz. Kupiłam dwa produkty, wodę lamelarną i naturalny spray wygładzający. O jednym i o drugim produkcie słyszałam po prostu tak cudowne rzeczy, że stwierdziłam, że muszę sprawdzić. Każdego z nich użyłam raz, więc na razie Wam za dużo nie powiem. Woda sprawdziła się bardzo fajnie po tym jednym razie. Natomiast ten spray wygładzający, o nim słyszałam jeszcze więcej super opinii. Nie mogłam go kilka miesięcy dorwać po prostu w Rossmannie, bo cały czas go nie było. Jak się pojawił, to wzięłam ostatnie opakowanie i tu mam mieszane uczucia, bo wydaje mi się, że on strasznie mi skleił włosy, bo jego trzeba zastosować na mokro. No ogólnie zrobiłam tak, jak jest tutaj w opisie i później te włosy były takie dziwnie klejąco i takie, że nie mogłam sobie, o tak jak teraz sobie wiecie, przejadę, to nie mogłam tego zrobić, bo tam się wszystko haczyło, jakby były pozlepiane te włosy. Nie wiem, jeszcze będę próbowała, ale na razie tak wiecie. I robiłam zamówienie, to było na Black Friday akurat, w Herbs and Hydro. To są moje ulubione szampony w kostkach i kupiłam sporo tych szamponów, bo kupiłam taki z serii dla dzieci, który jest bardzo delikatny dla skóry głowy, z białą glinką, bardzo fajny. Kupiłam moje ulubione mango, które jest genialne. Tutaj mam konopie i kokos. W gratisie dostałam konopie i malinę. I jeszcze kupiłam, to jest w łazience i nie przyniosłam, taką kostkę pod prysznic śliwkową, która ma Wam nawilżać. Bardzo fajna sprawa też ogólnie, więc się tylko myjecie, ta kostka spłukujecie, jesteście nawilżone, więc też super, super patent. No i to tyle, to wszystko. Chociaż i tak trochę tego było, mówię, dawno Wam nie nagrywałam i troszkę się tych nowości uzbierało. Jeżeli macie ochotę, to pochwalcie się i Wy w komentarzach, co kupiłyście ostatnio Wy, jakie są Wasze nowości, może coś z tych kosmetyków macie. Także czekam, chętnie sobie z Wami popiszę i poczytam.